Siemano, moje Minecraft też dzisiaj sobie gram w Garry's Moda w Prop Hunt. Prop Hunters bardziej. A ze mną jest Pingwinek, Donat, Panz, Pawlik, Kajak oraz TC.
Dzień dobry.
A i pamiętajcie, że można puszczać tanty, ale nie takie copyright strike'owane, więc nie muzykowe, tylko bardziej dźwięki zombie i tak dalej.
Okej.
No tak, bo nie będzie pieniążków.
Nie będzie pieniążków.
Pieniążki.
Dobra.
Yes.
Ej, kto... Ej, Pawlik, chodź, chodź, chodź. Czy widzisz tutaj jakiegoś propa?
No co?
Ja nie wiem.
Ja też nigdzie nie widzę. Może ta drabina.
Może to drabina. Kurczę, nie ma popychania. <laughs> Mogłem jednak wziąć popychanie. Oj, zabiłem Donata, jak mi przykro.
Tak się zapytam, jak zmienić team, bo mi automatycznie dobrało.
F1, F2, F coś tam.
F1 to nie, bo info, F2 nie, F3 nie, F4 to tylko T.
Może pod tabem, tak, pod tabem, pod tabem.
Dobra.
Gdzie wy możecie być?
Mam.
O! Widzę, widzę, że masz. Zabiłeś go?
Teraz
O,
Złodziej.
zabiłem.
zabity. Dobra.
A kolegi mi nie zabił.
Powiem wam, że mam na następną rundę nawet ciasną kryjówkę.
Możecie podstawem zmieniacie team.
O kurczę.
O, mam, w wodzie jest! A w ogóle pod wodą nie da się strzelać. I ja tak klikam, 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 no nie mogę. Klikam prawym i po prostu zabijam wszystko.
Czyli najlepiej się chować w wodzie, jak coś się
Ej, Panz, ty wbiłeś to miałeś być w pomarańczowym teamie, Panz.
Szczerze mówiąc, ja jestem za tym, żeby się nie chować w wodzie.
Ja jestem tobą, bo powiedziałem.
Nie, w przeciwnym.
No dobra, to w następnej już rundzie, bo nie chcę się zmieniać, bo i tak umrę w takim razie. O.
Dobra. Ale mam pomysł na kryjówkę.
Pomóż mi.
O nie! Jest... Jeju, Panz, nie klikaj tak spokojnie. Chill.
Dobra, patrz.
Pan, słychać u ciebie klawiaturę, myszkę. Ustaw zagadanie pod przycisk.
Dobra, dobra, już.
Dobra. Kto to jakieś? Ktoś sobie przez główną aleję wchodzi, wszedł do domu. Kto to wszedł do domu? Widziałem tego kogoś. Szukający.
Dobra, już.
Git. Gdzie jesteście? Znajdźcie mnie.
Mówić masz.
Szukają. O, ktoś sobie biegnie. O, ktoś biegnie przez O, siema, jakieś serduszko latające. <laughs> Ej, serduszko, patrz, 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 widzisz mnie? Serduszko, ej, patrz, jestem przy tobie, patrz, patrz, chodź, Pawlik.
O, idę, idę. U.
I czekaj, i weź spróbuj po mnie O, dobra. <laughs> Dobra, jest GG. Ktoś sobie przy spawnie biega.
Halo?
Przy drewnie.
Przy spawnie coś.
Jakie podpowiedzi były?
O, tutaj
O nie, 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 nie!
Bo zapomniałem.
serio, ale się wpaliłeś.
O! Dobra, to było głupie, to było głupie.
A do widzenia.
Jest. To było głupie.
Boże, bardzo głupie, że spadłem.
Tak.
Pan złocisty jak się wtapia.
Ktoś jest szatan serduszko.
Na dachu jest.
Szatan serduszko.
Oje, ale ciało poleciało, 102
Ała.
No chłopie!
metry. Ale pan się dobrze kryje, a Golda? No, w sumie nawet legitnie.
Gdzie jest?
Pans i Golda horrendalnie podobną kryjówkę mają. Horrendalnie podobną.
Nami.
Może mi ktoś powiedzieć, jak oni będą obok
Kto jeszcze został?
A kto prosi?
Kto jeszcze został?
Golgach?
Jeszcze Goldach i Panz.
Dobra, powiem.
Ile tutaj jest szatan serduszko?
2 minuty minęły, więc w sumie można powiedzieć, że obaj są na dworze. Nie wiem, czy można w tej grze w środku być, ale są na dworze.
Można.
Nie da się.
Obaj mają ten sam motyw.
Można się.
Znalazłem chyba.
Motyw przyrodniczy. Motyw przyrody, ale nie takiej naturalnej, tylko bardziej sztucznej.
Życie.
Sztuczna przyroda.
Powiem wam jedno.
Tak, ludzkiej.
Życie.
Przez ludzi zrobiony.
Serduszko to jest.
Życie. No, życie, życie.
O. Nie wiem, że to są te kwiaty.
Takie.
O, mam cię.
Gadanie.
Mogłeś tam siedzieć, Donat.
Kto tu jeszcze jest?
No i w innym miejscu, ale
Życie.
O, widzę.
bardzo podobny motyw ma Goldach. Golgach.
Zmienił się? Czy coś?
Tak, zmienił.
No, właśnie sobie chodzę.
No widziałem cię, kurde, dodali.
W wodzie.
W wodzie.
Co?
Może nie w wodzie, ale Golgach...
Nie, ja nic nie mówiłem. To no życie, życie, życie.
Ludzie na Golgacha leją wodę.
A czemu pan zmienił team do Huntersów?
O, może tak. No bo miał się zmienić.
A. Bomba to nie jest. Czyli bomba się powinna zapalić.
Golgach jest na miejscu, gdzie się leje wodę.
Fontanna, fontanna, czymś w fontannie.
Niekoniecznie.
A nie, tu nie ma fontanny.
Taki specyficzny sposób lania wody, jest na to taka specjalna nazwa.
Plan.
Podlewanie.
Podlewanie konewki.
Zraszacz? Nie,
Konewki.
Doniczka.
on jest kwiatem na
Słaba
Ale wy
pewno.
konewka.
blisko po prostu przechodzicie.
On jest jakimś kwiatem.
Mhm.
Cały czas ktoś jest obok mnie.
No. Na miejscu kwiata. Jest na grządce jednej. Po prostu sobie serduszkiem stoi, już chyba nie zdążycie.
No szatan serduszko był, wiedziałem.
Dobra, elo, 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 elo.
Tak jak ktoś ci strzela heada.
Siema.
O!
A ja i blisko było.
Siema.
Ale ja dopiero przyszedłem.
Dobra, propy
Ale przynajmniej będę
Tak trochę to beka
zwyciężyły.
teraz propem.
z was.
Chłopaki, mam taki ultra pomysł.
Dobra. Ale... A, dobra, my jesteśmy chyba w innym teamie.
Chwila. Mama mnie woła.
<clears throat>
Dobra. Oby przynajmniej wołała jeszcze 18 sekund, 17, 16.
15. 10.
I 10, 9, 8, 7, 6,
A, 5 sekund ma.
Nie, ja zginę teraz, bo nie mam kryjówki.
5, 4, 3, 2, 1. Szczęśliwego nowego roku!
Uuu.
Dobra, znaleźć tego nic ponia trzeba.
Dobra. Gagatka.
Gagatka nic ponia.
Ja będę jadł kanapkę.
Smacznego.
Kanapunia.
Tak, dokładnie. Ale broń Boże, nic nie jest związane z kanapkami.
Nie rozumiem, po co to mówicie.
To jest nierówne. Dobra.
Jak gry?
Jezus Maria, mam na przyszłą rundę taką kryjówkę, że nie będą mieli szans.
Mam wazon.
Wcale nie. To nie wazon. To tylko kryształ. Wcale mnie nie ma. Ajaj.
No nie strzelajcie do mnie!
No i to się nie ruszało.
A.
Chyba. Bomby.
Lol.
Ej, co tutaj tak to stoi? O!
Dobra.
A reszta się rusza.
Ostatni został. Ale szybko tutaj po prostu wydojeni.
To ogarnięte. Jak jest ruszone, to tak jakby... Jak się rusza czy coś, no to...
Widzicie, chłopaki, ten pomysł na czacie?
Byłem tam przed chwilą, gdy wy rozstrzelaliście.
Co o nim myślicie?
Mam! Mam! Mam!
Uuu.
Gdzie?
Czekam, dobra, jest.
Znaczy, da się wejść do środka.
Tak? O.
To ci mogę na to pokazać.
Dobrze wiedzieć. Ej, teraz ja mam taki genialny pomysł, że po prostu wam, nie wiem, uszy zwiędną.
Oby to nie był ten sam, co my.
Chłopaki, chłopaki, chodźcie, chodźcie, to ja tutaj na środku. Chodźcie,
No dobra.
No, idź.
chodźcie, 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 chodźcie.
A pod C tak jakby lokujecie propy, czyli możecie się ruszać, jakby ktoś nie wiedział.
A ja chyba wiem, o co ci chodzi, no.
Wydaje mi się... Tak!
O, tak.
Oj, byczku, dawajcie labirynt.
I wszyscy w trójkę tutaj. Tylko zaraz, tylko tak, żeby to wyglądało legitnie.
I C.
Nie, ej, ostatnia osoba jest nielegitnie. Ostatnia osoba.
Bo ostatnia osoba nie jest legitny.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja tutaj się będę chował, idealnie.
Dobra. <gasps> Właśnie, ej, Pawlik, a ty obok niego. O Jezu, telefon dzwoni.
Ej, jest runda. Już się zaczęła.
Dobra, chodźcie za mną.
Dobra, okej, jest świetnie.
Donat, Donat, Donat.
Ej, ZW,
Do cipty.
300 IQ.
czekajcie, telefon.
Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie. Ja już wiem, gdzie oni są.
Mhm.
To jest 300 IQ pomysł.
Granatniki w łapę, mówię wam.
Oni są kryształami. Na pewno. Ja wiem.
Oni się ruszali. Tylko który z nich?
To nie wazony.
Ej, bo jak na razie nikogo jeszcze nie widzieliśmy. Wyjdziecie do nas, czy co?
No.
O, już jestem.
A skąd mamy wiedzieć, gdzie jesteście?
Jezu, to jest taka zła...
Jesteśmy gdzieś daleko.
Tak, o! Kto coś tutaj biega nawet blisko nas?
My się tak jakby zbudowaliśmy propami razem na sobie.
Nie, dobra, nie mogę tak pod przycisk, bo pod przycisk to strasznie dużo mówiłam, ten nic mi nie słuchać, muszę mieć tak, dobra.
Wy jesteście na dachu. Ja to wiem.
Nie.
Tak.
Nie, nie jesteśmy na dachu.
No może. Coś wysokiego.
O.
Jesteśmy wysocy.
Tak, o!
O nie, oni są gdzieś tam na tym wyższym.
Wysoki punkt. Nie, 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 chłopie, chłopie.
Chłopie, ustawiaj się. No dobra.
Tu, C, C, kliknij C.
Jeszcze... O, dobra, ktoś jest obok nas?
Jezu, oni się propami podsadzili.
Tak, ktoś sobie...
Czy ta osoba skacze?
Nie. Ale nie widzę już tej osoby.
Nie. A, już wszystko poszło.
Ktoś był blisko.
Co to może być?
Wysokie miejsce.
Mhm. O! Kto to z shotguna strzał obok nas? Co to? Dobra, szybciej, ukrywaj się w tej grządce bardziej.
O, dobrze.
Dobra, uciekł do lasu. Nie, to nie jest las.
Ten bok jest idealny.
No.
Uciekł do buszu. O nie, szybko! Co to za deptanie grządek było? Widziałem. Nie ma... Pan słychać klawiaturę. I mysz.
Nie, ja. No, jak można mi słuchać, jak ja teraz jem?
Bóg widzi i słyszy.
To może to było jedzenie. Co to za jakieś deptanie znowu grządek?
O.
No naprawdę, nie no.
Dobra, wiesz co? Nie no,
Kolegów nam niszczysz.
Wbiega komuś do domu i niszczy te, jak to się nazywa? Nie beczki, tylko doniczki.
Wazon.
Wazony.
Wazony.
Doniczki.
Beczunie.
teraz już nie powinno mnie słychać.
Beczunie.
Nie wygląda jak doniczki.
Czy wy jesteście tym tutaj?
Czym?
Nie wiem, o co ci chodzi.
Czym tutaj?
Nie.
O nie, trzech tutaj już przyszło. I Jezu, strzelają po kwiatkach, naprawdę. Jakby tutaj ochrona przyrody przyszła, to by
No.
Oni
po prostu zwalił
Ej,
mają 0
porządek.
a oni mówili, że są w wysokim miejscu.
IQ. Nie ruszajcie się pod koniec nawet. To jest coś wysokiego.
Tak, tak, tak.
Coś wysokiego.
Ej, nie, chłopie, nie, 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 on tu jest, on tu jest, nie rób tego.
Czekaj, czekaj, on nie widzi, on jest ślepy.
Nie, oni widzą, to widać, przestań, chłopie.
Idzie za drzewem. Drzewem.
On nie widzi!
Dobra,
Co jest? Goldak! Ej, ustaw się na mnie tak legitnie.
Siema.
Oni są tym.
Siema! Au!
Dobra, tym są.
Ej, ale ja do...
Easy.
Ej! Ej,
Wiedziałem!
18 HP mi zostało.
Mówiłem, że jesteście tym.
ej, naczosy, te tekstury są chyba zbugowane, bo do nich strzelałem.
No.
Nie, nie strzelałeś.
Nie.
Ale my jesteśmy niektórymi, a niektóre są legitne.
My się idealnie tak wtopiliśmy w tło, nie?
Ja
Strzelajcie do
Wy nie mieliście
się was pytałem.
każdego oprócz nas.
prawa nas widzieć.
Ja się was jeszcze pytałem, a wy nie.
Wy widzieliście te takie jakby... Jeden gościu widział ten jak był obok nas.
Tak, i my byliśmy trzema pod rząd, a później były dwa legitne i ktoś przebiegł i strzelił po tych dwóch legitnych, a nasze zostawił.
No bo kurde, pytałem się.
No. To wyglądało jak taka jedna ściana, nie?
Dobra, lecimy.
Naprawdę chill.
Nawet nie wiem, gdzie.
Ej, chłopaki, ale wydaje mi się, że w ogóle kryjówka ta, którą my mieliśmy, to jest zbyt OP. W sensie, naprawdę.
Na samym początku, bo teraz każdy o niej wie.
Tak, ale można się ustawić zupełnie w innym miejscu, dostawić gdzieś, gdzie będzie się legitnie wyglądało, więc ja robię małe proponer, by raczej unikać tego, chyba żeby po prostu zapamiętać.
No.
O, jest, dobra.
O Jezu, Pawlik!
Mam.
Mam goniec.
Nie.
Jezu, ile można gonić cię? A, dobra, zabity.
Haha.
O, easy!
Jest zabci.
Jak szybko!
O
Szybciutko.
Easy.
kurczę.
A nas jest trzech, was czterech, chłopacy, no to...
No słabo.
Taka sobie jest mapa szczerze na chowanie, bo tylko chyba
No to...
Ej, dobra.
czterema
Ej, ludzie, chodźcie.
Chodź, nachos, chodź. Ej.
Ludzie, chodźcie. Mam super plan, chodźcie.
Dobra, dawaj. No to teraz runda następna i jeszcze następna i kończymy.
Chodźcie. Najpierw bierzcie to. Najpierw to weźcie.
Oj, szykuję się.
I teraz chodźcie za mną.
Zgubiłem cię.
Teraz chodźcie za mną. Tu.
Ja cię też
Pawlik.
No nie,
zgubiłem.
O, dobra, dobra.
stójcie, tu, skaczę, skaczę.
Dawaj, dawaj.
Chodźcie. Szybko, szybko, szybko.
Już się boję, co ty chcesz zrobić.
No może gdzieś tutaj.
<laughs> Jezu, to naprawdę nie miałeś pomysłu i nas po prostu wziąłeś to. A, dobra.
Tak. Ja tutaj będę się kampił. Według mnie to wygląda legitnie.
Uuu.
Zaraz, a jak gdyby tam wskoczyć?
Chciałem się gdzieś podsadzić z wami.
No to właśnie my się podsadzamy.
No ale
Czekaj. O, poczekaj, ja na ciebie wejdę.
Co?
Dobra, ty wejdź na mnie.
Nachos to jest małe dziecko. Znaczy, ale to i tak dziecko,
Dobra, dawaj, dawaj. Nie, dobra,
Da się.
nachos, co ty?
proponuję zrobić dezertyzm.
Co ty chcesz nachos mu robić? Nachos? Nachos.
Nie, no już mnie zabił, Jezu!
A,
Dzwoniłem po policję.
to twoja wina.
Ah.
ja mam legitne miejsce.
Goldach! To było ta legit, no w ogóle, to było najgorsze, co mogłeś zrobić, naprawdę. Powiedzieć, że masz kryjówkę, mimo że nie masz.
Wiem. O, kurde!
Ah. Goldach!
Łatwo.
Nigdy więcej takich baitów.
Ale jestem trolem.
Troluj przeciwników, nie nas. Dobra. Czyli wy teraz się
mam fajną kryjówkę.
A to polega
chowacie, my się chowamy i koniec. I zmiana mapy. Czyli koniec odcinka. Dobra, Hunter's Will.
O nie.
Pans! Ja słyszę jakieś dźwięki dziwne.
To nie mam pojęcia, co to może być, bo u mnie jest cisza, spokój.
Klawiatura, myszka.
Nie. No, ja teraz na... Nie wiem, na chwilę może po prostu muszę zresetować tego.
Pans. Pans tutaj bejtuje.
To czekaj, to ja się na razie wyciszę, okej?
Coś tutaj nielegitnego jest.
No, tak trochę.
No i kurde, ja się specjalnie tak ukryłem, że każdy już wiedział, że tam jest, każdy zapamiętał, co tam jest, a i tak mnie przyszedł pierwszy i mnie zabił.
To jest legit.
A jak, trochę tak nierówno. Troszkę jeszcze klateczka.
Ja sprawdzę tą naszą epicką kryjówkę.
Jesteś dla zablokowania się jest nierówne.
Widzę serduszka, jak ucieka.
Za tobą. Za tobą.
Ja mam coś z teksturami.
Dobra, zmieniamy zaraz mapę to.
Olgach. On ci... Serio.
Chłopie, ty u mnie jesteś ciemny jak nie wiem.
Serio?
Mam go, mam go, mam go, mam go. No chłop się chciał w tło
Widzę.
Nie się.
ten wtopić, ale...
Wygląda jakby stał.
Gdzie mi... No chłopie... Bum.
Dobra.
Wow.
Chłop mi się ruszał jeszcze na oczach.
To było szybkie. Dobra, chłopaki, teraz musimy coś epickiego. Ostatnia runda. <gasps> Wiem, wiem, byki, byki, chodźcie za mną.
Ja ci to pokażę.
Mam nadzieję, że wiesz.
Tak, mam plan.
W przeciwieństwie do ciebie.
I wykonasz go sam.
Dobra, chodź, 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 Pawlik i ty.
No.
Wiecie, to będzie epickie.
Aż tak woda czy...
Ale wysoko jest.
Chyba nikt tutaj nigdy nie szukał. Chodź, Pawlik.
Ja był. Ale tu!
Chodź, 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 chodź. O nie, ja... Co?
O, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Pawlik! Nie!
Mówiłem ci,
To. Chodźcie i chodźcie.
Nie, ja zostaję tą postacią, co teraz jest. Dobra, i ja tutaj po prostu czekam. Jakby wbili, to szybko zmiana na serduszko i ten.
Zmiana na
Co jest?
Ej, w sumie to tutaj można.
setą serduszko.
Ja nie wiedziałem.
Dobra, ja tutaj będę tak. Nikt mnie nie będzie widział, mówię wam. No, zróbcie tak jak ja.
No.
nie.
Goldach, ale to nie chodzi o to, żeby tryhardować, tylko o to, żeby ładnie ten...
To masz lepsze, patrz.
No, no.
Ej, za to.
O nie, kliknąłem, żeby rzucić i się zmieniłem w lusterko.
Za to. To się.
Nachos, słuchaj,
Tutaj, patrz.
No.
na takie kryjówki to się traci dziewictwo. O Jezu, ja wiedziałem, że tam jesteście.
O nie.
Jak już usłyszałem o lusterku. Co?
O nie, kurczę.
Tak jak ty mówiłeś, ja tryharduję, nie?
Dobra. Tak, tak, po prostu.
Tutaj jest, kurde, spalone.
Wow.
Spaliłeś się, Pawlik.
O, dobra, Goldach, dawaj, dawaj, nie widzą się.
No po ty tam weszłeś, no.
Ale ślepi uciekają. Jak takie głupie stado bachoru. O nie, cholera, jeszcze zauważyli.
O, kurde!
Stado na czasu.
Dobra, w takim razie dzięki za
XD.
Totalny tryhard.
oglądanie.